Beata Szydło o wiza kreska U za czterdzieści dziewięć tysięcy złotych kreska e tupactwa, prawo nie zostało złamane. Kilka dni temu wyszło na jaw, kreska e Kancelarii Prezesa Rady Ministrów wydała z publicznych pieniędzy na wiza kreska jednorazowo czterdzieści dziewięć tysięcy złotych. W sumie malowanie Beaty kosztowało podatników sto sześćdziesiąt siedem i dziewięć dziesiątych tysiąca złotych. Była premier postanowiła wytłumaczyć się z tego w radiowej Trójce. Z D J C Beata Szydło slash Grzegorz Banaszek slash reporter. Politycy Prawa i Sprawiedliwości wypominają R Z-owi Platformy Obywatelskiej zbędne omiorniczki, a sami nie s lepsi. Reklama. Ostatnio G B bo o tym, jak marszałek Kuchciacki uznał, kreska e poselska stobówka jest źle zarządzana i zamówi pięć kilogramów kawioru, piętnaście kilogramów kalmarów, po dwadzieścia pięć kilogramów muli i map kreska Y, Witego Jakuba, dwieście dwadzieścia kilogramów krewetek, a tak kreska e pięćdziesiąt kilogramów mieszanki owoców morza. Prawdziwa afera rozptaba się jednak, gdy wyszło na jaw, kreska e Kancelarii Prezesa Rady Ministrów od marca do grudnia dwa tysiące siedemnastego roku wydała sto sześćdziesiąt siedem przecinek dziewięć tysiąca złotych na szeroko pojty wiza kreska w tym a kreska czterdzieści dziewięć tysięcy złotych na jednorazową zbóg faktura z trzynastego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku. Zwiadczeniem miało zajmować się trzech wykonawców. Jedna z firm wystawiła osiem faktur, na których widniały kwoty od jedenastu do czterdziestu dziewięciu tysięcy. Kolejne dwie firmy wystawiły trzy faktury na sumy od jeden i osiem dziesiątych tysiąca do trzy i jedna dziesiąta tysiąca złotych.
Beata Szydło postanowiła wytłumaczyć się z tego w radiowej Trójce, stwierdzając, kreskę E. Prawo nie zostało złamane, a Najwyższa Izba Kontroli nie Z G bo siba zastrze kreska et. Gdy dziennikarka zwróciła uwagę na fakt, kreska E według N I K u z Buga za czterdzieści dziewięć tysięcy złotych powinna była tak naprawdę kosztowa około tysiąca złotych, Szydło odpaliła. To jest decyzje, które jeszcze pewnie w jaki sposób trzeba będzie uporządkować. Zapowiedziała jednocześnie dyskusję nad wydatkami dla osób, które pełni kreska newa kreska ne funkcje w państwie i reprezentuje polskie państwo. Drugich pensji, które Prawo i Sprawiedliwość wypłaca bo sobie regularnie i które ujawni poseł Krzysztof Brejza, nie skomentowała. Mylić się, kreska e ten wiza kreska jeśli nale kreska up. Chwila nieuwagi i kot Kaczyńskiego dab drapaka. Pracownik od razu ruszy w pogoń za zbiegiem. Z D J drugie pensje polityków PiS, fotografia. Facebook slash Krzysztof Brejza slash Facebook. Z D J Beata Szydło slash Grzegorz Banaszak slash reporter. Z D J Beata Szydło slash Zbyszek Kaczmarek slash reporter. Zobacz więcej materia buf. Wideo synowie Gawlickich szczerze o zwisku rodziców, gdyby nie mama.